Jak pewnie wiecie, lub też nie wiecie, w nowym sezonie mapę może zalać woda. A co za tym idzie, nie będziemy chodzili, tylko pływali. Będziemy topili się, a nie umierali. <laughs> Nie wiem, czemu mnie to bawi. I oczywiście też nie wiem, ile jest w tym prawdy, ale uznałem, że jest to najlepszy moment, żeby zrobić rybcia.exe, czyli challenge, który żeby zaliczyć, muszę wykonać aż 3 zadania. Pierwszą grę muszę wygrać tylko i wyłącznie przy użyciu wyłowionych przedmiotów. W sensie broni. Drugą grę muszę wygrać tylko i wyłącznie przy użyciu rybek. Niczego innego nie mogę używać. Po trzecie będę musiał znaleźć jakąś rybę, z którą się zaprzyjaźnię, a następnie postaram się utrzymać ją przy życiu. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to po prostu zostawcie łapę w górę, ten czerwony guziczek klikajcie tam na dole i z każdym z was widzę się w poniedziałek o 20:00 na streamie z eventu. Z każdym. <laughs> Nie no, ja nie jestem groźny jak coś. Dobra, lecimy do challenge'u. Dobra, ja nie chcę rybki, ja nie chcę rybki. No co ty robisz? Wracajcie do wody, byczki, no. Znaczy rybki w sumie. Co się dzieje? Przecież nigdy bym nie dostał 4 ryb z rzędu. Proszę, dajcie mi coś. To jest żart. Ta gra pluje mi prosto w twarz. Nie no, siódma ryba. Popłaczę się. Wracajcie do swoich braci. Czy tam sióstr? Ja nie wiem, jak to się sprawdza. Jest! Łowisko! Po 4 latach w końcu je mam. Ja pierdzielę, jeszcze tego gatunku nie wyłowiłem, no. Proszę. Ło! Mam broń. Ty. Agent. Czekaj. No i nie poczekał, no. Na geografii uczyłem się, że ryby nie występują w tym miejscu, bo by spadły na dół, więc może broń występuje. Nie no jasne, że ta gra w ogóle nie jest realistyczna. Jak teraz nie będzie broni, to użyję karty zmiany. Widzicie ją? Pewnie nie. Ale to jest karta zamiany, czy tam zmiany. I dzięki właśnie tej karcie teraz wykonuję wyzwanie drugie, a nie pierwsze. Puf! Broń dostałem! Serio? A jakby tak strollować kogoś? <laughs> Ciekawe, czy kogoś to zabije. Nie no, chłop mnie podjeżdża, to jest żart? Ja uciekam, on mnie goni i strzela jeszcze do mnie. Jezu, ja wsiadłem do łódki, która zanieczyszcza wodę, czyli zabija rybki, a ja jestem rybką. Najbardziej nieetyczny challenge. Co jest? Jakiś psychol do mnie strzela, no. Ty, on mnie goni. Trzymaj się, byczku. O nie, o nie, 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 nie. Jestem martwy. Mam nieodparte wrażenie, że ten krzaczek nie jest najlepszą kryjówką. Karton! To jest to! Uhu. Chłop tu jest. On do mnie idzie. Ja pierdzielę, on mnie zabije. Poszedł sobie? Chyba sobie poszedł. Git. Najgorsze jest to, że nie mam strefy. Powolutku, po cichutku przejdziemy sobie do strefki. To jest ziomek. Wow, to jest ziomek. Dobry komentarz, Jacob. Nie no, żartujecie sobie chyba ze mnie, że tutaj ziomeczek sobie teraz przyszedł. I tu jest jeszcze jeden. Ja nie wiem, czy ja się mogę ruszać, czy nie. Dobra, jak on sobie pójdzie, to się mogę ruszyć. Leć, króliczku. O, poleciał. Ja nie wiem, czy pływający karton nie wzbudzi podejrzeń. Ale chyba nie. Widział mnie. Na pewno mnie widział. Ja pierdzielę, zostaw mnie. On mnie goni.
On do mnie strzela. Kolego, czy ty możesz przestać? Aha, zostałem sam na sam z tym typem, serio? Nie, on to jest jakiś spocony gościu. Tam jest grappler. Grappler to nie ryba, ale w sumie. RPG we mnie walnie? Pomacham mu może. Byczku, proszę. No nie bij mnie, dobra, to nie jest dobry człowiek. To jest bardzo zły człowiek, widzowie. On chyba zszedł. Oj, wystraszył się. Patrzcie, mam high ground. Jaki bambik. <laughs> Co za tuchet, on nie wie, że ja mam ryby. Ej, ej, on tu wchodzi. Chilluj bombę, byczku. Spokojnie tam na dole. No, no, no. Ja kompletnie nie wiem, co się dzieje. On tutaj cały czas próbuje wejść. Nie no, proszę, bo gościu tutaj idzie, no. Lecę! To będzie najlepsza możliwa wygrana, jeżeli mi się tylko uda wygrać. Ziomek jest w totalnym szoku, gdzie ja jestem. On nie wie, co się dzieje. To było piękne, dobra. Udało mi się <laughs> zrobić challenge numer 2. Teraz lecimy do tego pierwszego. Ja nawet zmieniłem outfit, żeby dostać broń! Co jest? Tutaj gdzieś się biją. Widziałem ziomka. Dostał. Tu jest drugi ziomek. Nie no nie. Dobra, jeden leży. Ty, co to robi? To hałasuje jakoś. Zostaw mnie! Leży drugi, let's go! Leczenie mogę normalnie. Oczywiście z wyjątkiem rybek, o które dbam i których nigdy w życiu nie odważyłbym się wyłowić i zjeść. Kolejny typeczek, tylko jak ja mam do niego podejść? Dobra, wchodzimy na niego. Co on robi? O kurde, nie, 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 czekaj, czekaj. Dobra, leży. Ta pompa jest piękna. Ja nie mam ammo. O nie, nie, nie. Chodź tu. Nie mam maców, byczku. Otwórz. Dobra, otworzył, co za tuchet. Tu jest jeszcze jakiś typek, tak? Tak. Tu jest jakiś ziomek, czekajcie. Dobra, mamy jego ścianę. To on ma minigana. Jaki wariat. Wow, ktoś mnie zrzuca. Tu jest ziomek. Chodź tu. Czekaj, czekaj, czekaj. Oho, gościu, nie, on ta pompa jest po prostu piękna. No i czemu te ryby nie pływają? Ja nie wiem, o co chodzi. Cyk. MK, nice. O nie, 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 on do mnie strzela. O kurde, ja mam 0 HP. On mnie podjechał, ta? I on ma heavy sniper. Dobra, wyszedłem. Dobra, dostał, uff. Na moje szczęście. Dobra, leży. Jaki farcik. Dźwięk tej rafy koralowej po fragu jest taki motywujący. Ona wam mówi dobrze, dobrze, brawo ty. Tu jest ziomek. Co on robi? Siema, byczku, co ty robisz? To on siedzi w moim boksie, on nie wie, że to jest moje chyba. A to jest jego, dobra. Ale to było moje. <laughs> O nie, przykro mi teraz. To jakiś chłop tu jest, to on się na mnie buduje.
Siema. Przepocony Adam. Co tam u ciebie? O kurde, on jest serio przepocony. Helikopter na nas leci. Ja pierdzielę, no psychopata. No porąbany jest ten helikopter. Ziomek jest tutaj, w tym miejscu dokładnie. Wow! Byczku! Ja pierdzielę. O, ale gościu ma mało. Tych gości to ja kolapsuję, mam wyrąbane. O, skolapsowałem, kozak. Siema, byczki. Jeden leży. Drugi zaraz będzie leżał. Co, nie dostał? Ej! <laughs> Ja pierdzielę, to jest piękna ta pompa. Pfu, jakiś śmieszny gościu z szarka. Kamil, nie obrażaj się, to takie żarty. Jakiś ziomek sobie biega. O, gościu, nie z tą pompą takie numery. Gdzie ty jesteś? Co, on jest nade mną? Dobra, pompeczka za 176, tak o. On ma mało. Co to za dziwny ziomek? Nie, ten ziomek się w ogóle mnie nie słucha, no. Przepraszam bardzo, ale pan kończy swoją przygodę z Fortnite. Tu ja dostaję hity. Dzień dobry, do widzenia. Ktoś do mnie strzelał, ja nie wiem skąd. Z krzaków? No nie, no nie wierzę, no. Mamy XXI wiek, a ziomek się po krzakach kitra, no serio? Dzień dobry. Ziomek wyszedł z gry. XD, no nie wierzę w to, co ludzie robią. O, jakiś gosteczek. Co to za laser? No i koleżko drogi, ty pewnie kiedyś złowiłeś mojego przyjaciela, wiesz? Rybkę. No i niestety karma zawsze wraca. O, jeszcze grubego miałeś. Jak mi przykro. O, jakiś pan, który lata helikopterem, który produkuje dużo spalin. Naprawdę? Gdzie pan jest? Oj, ten gość jest spocony. Chodź tu. Dobra, dostał. Dostał. Do widzenia. Dziękujemy bardzo. Jakiś chłop mnie podjechał. Nie, no nie wierzę, no. Stop, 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 stop. Ja tak nie mogę zginąć. Ja wiedziałem, że on się będzie wbijał z heavy. Ty, on jest ze mną w boksie. Dobra, dostał. I dostał. Nie dostał? Ja pierdzielę, nie dostał. To była kara za tą rybkę. Gosteczek mojego ziomeczka sobie w ekwipunku trzymał. Serio? O, tam kolejny agencik, ty. Sobie biega. Naprawdę ziomek myśli, że jak się tak zakręci, to go nie zrzucę? Zapraszam. Patrzcie na to. Zabudowany. Zabudowany przejdzie tutaj. Teraz zabudowany... O kurde, zablokował mnie, szanuję. Halo? Dzień dobry, Pumcia. Do widzenia, Pumcia. <laughs> Nie no, to jest piękna ta gra po tej przerwie. Ja bardzo przepraszam, czy ktoś tu jest? O tak, ktoś tu jest. Jasne, że ktoś się chowa w tym domku śmiesznym. Elo? Co pan robi? Wow, pan chce mnie zabić. On uciekł gdzieś. Gdzieś na dół. Jest pod schodami? Jesteś tutaj?
Ty jest tutaj, serio. Elo? No to było niemiłe z mojej strony akurat. Ty, chłop mnie dojeżdża. Dobra, wychodzimy sobie na górę, bo jakiś ziomek tutaj mnie troluje. No i gdzie on teraz jest niby? A już go widzę, dobra. Co ty, chłopie, robisz? O, widzę cię. Cyk, pompeczka. Gostek myśli, że sobie tak poleci na mój high ground, ta? Muszę patrzeć, czy jakaś rybka wyleci. Była, jest ryba, jest ryba, jest ryba. Śledzę ją. Co ta ryba robi? Lecę z nią, ale pokczamp. Epic Games, nie banujcie, please. Ty, może się ze mną nawet zziomkuje. Siema. Nie, nie. Ja ziomek. O, siema. <laughs> Ty, zaziomkowała się ze mną, co jest? Ty, co jest grane? Pierwsza gierka i rybka się ze mną zaziomkowała. I ty mi machasz, fajnie, ale to dla ciebie, no proszę. Ale kozak. Ty, ja nie wiedziałem, że to jest takie proste. Dobra, zobaczę, co się stanie, jak dam jej broń. Masz broń i masz potkę. Co ona robi? Dobra, idę za nią. Ja nie wiem, co ta ryba robi, ja nie wiem, czy ja jej mogę ufać, ale uznałem, że jej zaufam. No i co teraz? Co, ja mam skoczyć? No nie! Nie! Nie skacz! Nie skacz! Nie odchodź, nie możesz odejść, bo ja mam challenge. Co ta ryba robi? Nie! Zakaz! Nie skaczesz. Nie skaczesz. Nie skaczesz. Nie, no to jest tragiczne, no ja muszę ją chronić, no. Nie! No to ty... Lewis saved PvP. Zginął śmiercią tragiczną. Zjazd żałobny, widzowie. Tak, to jest ryba. Ej, ryba! Co on robi? Ja nie rozumiem, o co chodzi. On, co ty robisz? Czekaj, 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 czekaj. No, nie, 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 nie. Ej, nie, nie wolno. Nie bij. No co ty robisz? Czekaj, on ma pompę. Ja pierdzielę, dobra. Ja go muszę coverować, tak? Jak mam coverować kogoś, kto chce mnie zabić? Stój. No ja pierdzielę, no. Nie no, jakiś chłop mi go zabija. Ja pierdzielę, no to rip. No i gostaczek sobie zginął za karę. Idę szukać kolejnej ryby. To jest ryba? Nie, no to znowu nie jest ryba, to jest jakaś Tintina, no. No nie no, ej. Tintina. Ej, gościu, czekaj. To jest jakiś bambik. On nie ogarnia, co się dzieje. Ja mu rzucę potki, może ja się z nim zaprzyjaźnię i w ramach hołdu po prostu oddam wina temu gościowi i go będę coverował. Ej, patrz, rzucam ci skara. Skar dla ciebie. Pompa dla ciebie. Proszę, nie bij mnie. Ja jestem kumpel. Dobra, ty, ziomeczek. Aha, mam wziąć. Proszę, nie zabijaj. Nie to, nie to, czekaj, czekaj. To bym wrzucił, to bym wziął. Dzięki. Nie no, on sobie zbudował jakąś wieżę, która się zaraz zawali, no. Ja sobie wejdę do niego. <laughs> Ale śmiesznie tak stać. I nawet się nie boję, że on mi coś zrobi. Osłaniamy tego ziomka, ja nie wiem, gdzie on leci. Nie, no to jest za dużo ludzi, czekaj, ja ich muszę zabić, byku. Dobra, ja go zabiłem. Mam Tomigana. Kto tutaj jest? To jest ten ziomek, jakiś zły. Ja nie wiem, co on robi.
Przejąłem. Leży. Dobra, zarąbiście. Czy oni zabili mojego kumpla, czy nie? O, ten ziomek miał ryby. Ej, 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 to ja. To ja. Byczku, to ja. Masz wszystko. Ej, masz wszystko, byku. Masz wszystko. Ja już ci nie mogę pomagać, jest top 3. Musisz sam wygrać. Zabierz te rzeczy. Proszę, zabij mnie. Musisz mnie zabić. Tak, zabij. Nie. No co ty robisz? Okej. Łap wszystkie matsy. Ja się sam zabiję w takim razie. I będę trzymał kciuki. Powodzenia. Teraz, żeby oddać hołd tamtej rybce, muszę zrobić to samo co ona. Oby ten bambiczek wygrał. Nie no, RPG-iem go wysadza. Uciekaj! RPG w ciebie leci. Co on robi? On umrze. Ziomek na niego leci. Nie no, proszę, daj sobie radę. Oby ten ziomeczek dał sobie z nim radę. Nie no, on spadnie i umrze. <laughs> Tu jakaś spocona aura jeszcze się z niego śmieje. Normalnie gdybym się z nim wcześniej nie zaziomkował, to po prostu mógłbym mu oddać tego wina, ale w przeciwnym razie byłoby to zbyt mocne teamowanie się. I niestety tym przykrym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnych, trzymajcie się, piona.